Cześć! Dzisiaj byliśmy w zoo, a właściwie ja z moją mamą. I to będzie krótka, bardzo krótka relacja. Kochające się papugi.
Oczka jak zamyka. Zabolało.
Pora na jeżozwierza śpiącego. Koszatniczka. Jestem piękna i mam taki cudowny ogon. A tutaj mamy galidię kasztanowatą, właśnie coś wyczynia. Na drzewie je sobie ogon. Właściwie czyści. Ale dosyć to dziwnie wygląda, bo robi to wszystko do góry nogami. Coś w podobie wiewiórki. Rybki. Ładne pomarańczowe. Tilapia madagaskarska. No zbyt atrakcyjnie nie wygląda.
Jemy tilapię, ale chyba nie taką. A tu gdzie jest ryba? Ach, tam. To jest ryba, nie liść. Brzanka czerwona pręga. I krępaczek. Księżniczka z Zambii. Szczelinowiec długi, ten żółty. I naskalnik Egana. Czyli chyba z amerykańskiego. Ślepiec jaskiniowy. Krewetki, takie mamy w domu. I glonojad, który też jest w domu. Normalnie prawie identycznie, tylko ma mniejsze wąsy. Sum wywrotek. No ten do góry brzuchem pływa. Autentycznie. Rak queenslandzki, Australian. I jest tu. Niebieściutki. Mogłabym mieć taki kolor ścian. I tęczanka neonowa.
I tęczanka czerwona, czyli to czerwone.
To ta czerwona.
O, to.
Aha.
Ale na żywo wygląda bardziej pomarańczowo niż na filmie, bo na filmie wygląda czerwono.
Czerwono.
Tak. A tu pełno krewetek, które mamy w domu.
Jezu, co za krewietka.
Mamy w domu. I tu jest rak luizjański. Pochodzi z Ameryki Północnej.
I tam wąż wychodzi.
I tu jest Typhlonectes.
O, tu też wychodzi wąż.
Okropne. Wygląda jak ten.
W ogóle nie ma oczu.
Ma, no zobaczymy oczy.
Ma, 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 widzę teraz. I tamten wszedł.
Płazy beznogie. Czukuczań chiński. Gigantyczny.
A to co?
Czukuczan chiński, ale ma śmieszny pyszczek.
Mhm.
Jakby do nas mówił. Pozdrawiam. Na pewno. I belonka malajska.
Ludzie.
Taki patyczek pływający. Ukwiał grzybkowy. Prezentuje się wszędzie. To takie śliczne, piękne, kolorowe to pokolec królewski. Tutaj mamy enemon karaibski. Cokolwiek to jest za stworzonko, takim dziwnym pyszczkiem. I pensetnik pomarańczowo-pręgi schował nam się, aż walnęłam, o, wychodzi.
Ale schował się. O, o, idzie, idzie, idzie.
Też piękny.
Idzie.
W żółtych odcieniach. Normalnie jak na egzotycznej wyspie. Ale ten ma neonek. W modnych kolorach. Jest. Korkowiec skórzasty to takie roślinka taka dziwna. Chirurg hawajski. Trudno stwierdzić gdzie.
Taki śmieszny.
Amfi o, tutaj wyleciał właśnie, to jest ten chirurg. Cokolwiek on tnie. Tu mamy apogon kardynał. Szare, nie niebieskie. I te piękne nasze, gdzie jest Nemo, czyli amfirion okoniowy.
On to jest taki fioletowy.
Bardziej pomarańczowy niż żółty na filmie. I różne ukwiały.
Białe korale, korkowce.
Tutaj mamy żyrawki. Zostały tylko dwie. Jedna ciągle nam wytyka język. Tego nie widać na filmie, ale tak jest.
A ty nic.
Oto dywanik.
A ty zupełnie nieżywa.
Jeden dywanik i tam jest drugi dywanik.
A co już nie masz?
Oj, bardzo źle widać, bo nie mogę przybliżyć, ale dywaniki śpią. A oto ci żubrówka. A tudzież dwie żubrówki. Tylko soku jabłkowego nie widać. Sprostowanie, to nie była żubrówka. To jest bizon preriowy. Wygląda dla mnie identycznie. Cześć, śliczności. Nie jestem taka śliczna. Mam taki pyszczek śliczny. Bić się trochę. Ty no, ale bić się od razu.
Tamta jest też tutaj blisko, wiesz, i widać jej ogonek.
<laughs> Chcę ją wykopać, czy co?
Ja nie wiem.
Jestem taka piękna. Normalnie ich jest tam za dużo, to się już nie mieści chyba.
A to ile tam tych surokatów może być?
Ty uważaj na łepek, żebyś się nie uderzyła.
Nie wiem. O, jak postanęła <laughs> wysoko.
Dzięki za oglądanie. Do następnego filmu. Pa!